W połowie lutego Ukraińcy rozpoczęli kolejną ofensywę. Tym razem zmienili taktykę. Poza huraganowym ostrzałem artyleryjskim i bezpośrednimi atakami na Lwów postanowili całkowicie odciąć miasto od reszty kraju. W tym celu rzucili duże ilości wojsk na Gródek Jagielloński i Lubień. Jerzy Białkowski pozostał w mieście. Jego oddział bronił Łyczakowa. Szczególnie dokuczliwy w tym rejonie był ostrzał artyleryjski. Ginęło w nim wielu cywilów. Jeden z pocisków trafił w barykadę bronioną przez Białkowskiego. Jurek cudem uniknął śmierci. Tuż przed ostrzałem jego drużyna została zmieniona, by udać się po porcje żywieniowe. Z okolic Lwowa przychodziły złe wieści. Ukraińcy przerwali wodociąg dobrostański oraz zniszczyli centralę elektryczną, pozbawiając lwowian wody i prądu. Sytuacja miasta zaczęła się robić rozpaczliwa. Powoli kończyła się amunicja, a na domiar złego ukraińska artyleria trafiła w magazyn amunicji mieszczący się na dworcu. W potężnej eksplozji zginęło kilkudziesięciu ludzi. Na początku marca Ukraińcy zniszczyli linię kolejową prowadzącą do Lwowa od zachodu. Miasto zostało definitywnie odcięte. Pozbawiono lwowian możliwości dowozu zarówno żywności, jak i amunicji. Dramatyczne położenie Lwowa sprawiło, że 7 marca 1919 roku naczelne dowództwo wojsk polskich w Warszawie w telegramie wydało rozkaz wojskom broniącym miasta, żeby przebiły się przez oblężenie i wycofały do Przemyśla. Generał odpowiedział: Powziąłem niezłomną decyzję raczej zginąć z załogą, niż w myśl rozkazu naczelnego dowództwa opuścić Lwów. Jedyną drogą łączącą Lwi Gród z resztą Polski była droga powietrzna. Od początku obrony miasta samoloty pełniły ważną rolę w ramach misji żywnościowej i humanitarnej. Generał wykorzystywał ten rodzaj transportu, gdy udawał się na narady do Warszawy. Jego pilotem bardzo często był Amerykanin, późniejszy znany producent filmowy. W najkrytyczniejszym momencie dla Lwowa lotnictwo odegrało zbawienną rolę. W porozumieniu z dowódcą Armii Wschód jeden z lwowskich polityków poleciał do Poznania. Wobec tego, że powstanie wielkopolskie zakończyło się sukcesem, a walki dobiegły końca, Poznańczycy zostali poproszeni o pomoc. Nie odmówili i 9 marca ochotnicze oddziały wyruszyły, by wesprzeć Lwów. Posiłki wysłał również Kraków. Opinia publiczna w Polsce coraz mocniej zaczęła naciskać na Warszawę, żeby jak najszybciej udzielić pomocy walczącemu miastu.
W takiej sytuacji komendant postanowił w końcu zorganizować odsiecz dla Lwowa. Niestety po zajęciu Przemyśla dowódca odsieczy chciał najpierw oczyścić okolicę z ukraińskich band i dopiero wtedy wysłać wojska do Lwiego Grodu. Każdy dzień zwłoki dla lwowian oznaczał tragedię. Generał poleciał samolotem do Przemyśla, by przekonać o konieczności przyspieszenia ofensywy. Po powrocie udał się na najbardziej zagrożone odcinki. Obrońcy walczyli resztką sił. W końcu doczekano się radosnych wieści. Pułki poznańskie 18 marca 1919 roku odblokowały Gródek Jagielloński. Oblężenie Lwowa zostało zlikwidowane. Ukraińcy się wycofali. Na ulicach miasta zapanował entuzjazm i niedowierzanie. Jurek Białkowski czuł się dokładnie tak samo jak w listopadzie 1918 roku, gdy na ratuszu zatknięto polską flagę. Ofiara nie poszła na marne. Wojna co prawda się nie skończyła, ale przysłane posiłki i niezłomna postawa generała dawały podstawy, by z optymizmem patrzeć w przyszłość. Sztab Armii Wschód zaczął planować wielką ofensywę przeciwko Ukraińcom i właśnie wtedy na wszystkich spadła wiadomość, której nikt się nie spodziewał. Warszawa zdjęła generała ze stanowiska dowódcy Armii Wschód i powierzyła je dowódcy odsieczy. Białkowskiego bardzo zasmuciła decyzja komendanta. Humor odrobinę mu się poprawił, gdy dowiedział się, że jego oddział weźmie udział w pożegnalnym spotkaniu z generałem. Jurek cały czas nie mógł zrozumieć, dlaczego naczelne dowództwo zabiera im nie tylko nieugiętego wodza, ale i troskliwego opiekuna, który dla lwowian był niczym ojciec. Generał przed wyjazdem z Lwowa pożegnał swoich żołnierzy. Jerzy Białkowski razem ze swoim oddziałem wziął udział w tej uroczystości. Na widok wodza wszyscy przyjęli postawę na baczność. Generał stanął na podwyższeniu i rozpoczął pożegnalne przemówienie. Powołany rozkazem wodza naczelnego na inne stanowisko, opuszczam cię, dzielna Armio Wschód. Złączyła nas czteromiesięczna walka w obronie Lwowa i Kresów Wschodnich. Zespoliły ciężkie, żmudne, uporczywe boje o polską ziemię, o polski stan posiadania, o wschodnie rubieże Rzeczypospolitej Polskiej. Przejęty miłością zmartwychwstałej ojczyzny, porwałeś się, żołnierzu Polski, gołymi niemal rękoma na wroga, który podstępnie w jej całość godził. Dokonałeś czynu wojskowego, który już dziś obfite wydaje plony.
Czteromiesięczna walka o utrzymanie tego, co bohaterskim wysiłkiem szczupłych, niedostatecznych sił zostało zdobyte, wykazała, że nie liczba jedynie stanowi o zwycięstwie. Wasz duch, wasz hart nieugięty, wasze niezłomne męstwo wyrównały braki liczebne i materialne, pozwoliły przetrwać najcięższy okres i doczekać chwili, gdy cała Polska swoimi posiłkami zasilać już może zastępy walczące tutaj przeciw przemożnej nawale wroga. W chwili rozłąki podziękę chcę wam złożyć za wasz trud żołnierski, za waszą wierną służbę ojczyźnie, za wasze nadludzkie często wysiłki, za waszą krew, ofiarnie przelaną dla świętej sprawy. Ofiary te i trudy ponosiliście ochotnie, bo odżyła w was tradycja rycerskich pokoleń, co na tej ziemi walczyły i zwyciężały, ginęły i broniły jej przed zalewem wschodniego barbarzyństwa. Tak jak wówczas, tak i dziś hartowne piersi polskiego żołnierza są przedmurzem zachodniej kultury i szczytnych ideałów, wiodących ludzkość na wyższe stopnie rozwoju i rozkwitu. Żegnam was, żołnierze, dziękując wszystkim, dowódcom, oficerom i żołnierzom za tyle ofiar dla ojczyzny i życzę jej i wam, by obfity zszedł plon z waszego szczodrego posiewu krwi serdecznej. Żegnając was, nie mogę zapomnieć o tych, którzy stali za wami i swą wytrwałością, swą tężyzną krzepili waszego ducha. Bohaterska ludność kresowego Lwowa i całego szeregu miejscowości, bezpośrednio narażonych na bezwzględne ataki wroga, znosiła z zaparciem, bez szemrania, wszelkie niedostatki i cierpienia, często niemal na równi z walczącym wojskiem. Zdrowiem i życiem płacąc za swój patriotyzm, za wierne wytrwanie przy ojczyźnie. Za ten hart ducha szczególne uznanie należy się całej ludności polskiej kresów tutejszych. Dziękuję jednocześnie i tym, których dzielna, w ogniu wypróbowana współpraca ułatwiała nam w wielkiej mierze prowadzenie walki, zasyłając słowa gorącego uznania kolejarzom polskim. Żołnierze, ofiarność i hart oto niezniszczalne podstawy zupełnego zwycięstwa. Tą ofiarnością i hartem porwany naród cały przez usta pierwszego Sejmu odrodzonej ojczyzny wyraził niezłomną wolę bronienia wschodnich kresów. Opuszczam bohaterskie miasto, ufny w jego przyszłość, bo pewien jestem, że los kresów zapewniony, że walka doprowadzona będzie do zwycięskiego wyniku. Dla mnie, który tu chowałem się i wyrosłem, który czuję się złączonym wszystkim z miastem i tymi kresami, niepomierna to ulga i uspokojenie.
Czyny Armii Wschód zapisały nową przepiękną kartę odradzającej się wojskowości polskiej. Złotymi na tej karcie zgłoskami widnieć będą bohaterskie boje pod Przemyślem, Chyrowem, Mościskami, Lubieniem, Stawaczynami, Obroszynem i Krysowicami. Świetne czyny orężne pod Bartatowcem, Rawą Ruską, Kozicami, Domaryżem, bohaterska obrona linii Wereszycy, Gródka i Lubienia, a szczególnie uparte zwycięskie wytrwanie na wszelkich pozycjach wokół Lwowa. Pobojowiska Persenkówki, Krzywczyc, Zboisk, Sokolnik, Skniłowa, Kulparkowa, Hołoska, tak obficie krwią bohaterów zroszone, nowym blaskiem okryły oręż Polski. Żegnając was, żołnierze, niezłomną przeniknięty jestem nadzieją, że tradycji walk tych wierni i nadal zwycięstwo do sztandarów waszych przykujecie. Bóg z wami, żołnierze. Walcząc za wolność i ojczyznę, osiągniecie sławę i zwycięstwo. Generał opuszczał Lwów owacyjnie żegnany przez mieszkańców. Naczelne dowództwo przenosiło go do Paryża na placówkę dyplomatyczną, gdzie miał objąć stanowisko szefa polskiej misji wojskowej. Jurek Białkowski zastanawiał się, czy będzie mu jeszcze dane spotkać generała. Mimo radości z utrzymania Lwowa, przyszłość wyglądała niepewnie. Wojna wciąż trwała. Następne miesiące upłynęły pod znakiem niezliczonej ilości bitew i bitewek, nocnych wypadów za linię wroga i zasadzek. Białkowski z każdej akcji wychodził cało. Zwycięstwo w wojnie zaczynało przechylać się na stronę Polski. Po rozpoczęciu wielkiej ofensywy w maju 1919 roku, w której główną siłę stanowiły wojska wielkopolskie, Jurek mógł wreszcie trochę odpocząć. Znalazł się na tyłach. Dla niego na jakiś czas walka się skończyła. W lipcu Polacy wyparli Ukraińców za Zbrucz. Wróg był pobity. Zwycięstwo stało się faktem. Niestety nie oznaczało to końca wojennych zmagań. Polskie wojska cały czas równolegle toczyły walkę z bolszewikami. Pod koniec 1919 roku podpisano zawieszenie broni, ale komendant przygotowywał się do decydującej rozprawy z bolszewicką Rosją. W kwietniu 1920 roku ruszyła polska ofensywa na Kijów. Wziął w niej udział Jerzy Białkowski. Po kilku miesiącach względnego pokoju znowu wyruszył na front. Nie wiedział, co go czeka. Miał złe przeczucia, chociaż wszystko od początku wyprawy układało się pomyślnie. Jego niepokój nie uszedł uwadze kolegów z oddziału. Przekonywali go, że nie ma czym się martwić, wręcz przeciwnie. Trzeba się cieszyć z odnoszonych sukcesów.
A powodów do zadowolenia przecież nie brakowało. Wojska polskie błyskawicznie posuwały się do przodu, nie napotykając większego oporu Armii Czerwonej. Na początku maja osiągnięto Kijów. Po zajęciu miasta zorganizowana została wielka defilada, w której wzięły udział zwycięskie wojska polskie i wspierające je wojska ukraińskie. Białkowskiemu nie podobało się to wszystko. Był nieufny wobec Ukraińców. Co prawda część z nich udowodniła, że są przyjaźnie nastawieni do Polaków, ale ich armią dowodził człowiek, który kilka miesięcy wcześniej kierował atakami na Lwów. Niektórym z kolegów Jurka również nie odpowiadał taki sojusznik. Podczas wielkiej defilady Białkowski nie podzielał ogólnie panującej euforii i radości. Towarzysze broni zauważyli jego niepokój. Taki sukces, a ty wciąż z pochmurną miną, zwrócił się do Jurka strzelec Michał Toszka, z którym Białkowski zżył się podczas wyprawy kijowskiej. Nie podoba mi się to wszystko. Za łatwo poszło. Bolszewicy prawie w ogóle nie stawiali oporu, jakby nie chcieli walczyć. Poza tym jakoś nie ufam Rusinom. Zamiast pilnować naszych ziem, walczymy dla tych, którzy jeszcze kilka miesięcy temu zarzynali nas jak prosięta. Przesadzasz. Jak Rusini stworzą swoje państwo, to kosztem Rosji. Dla nas taki rozwój wydarzeń będzie najlepszym z możliwych. Nie wiem, mam złe przeczucia. Wydaje mi się, że jesteśmy za daleko od Polski. Jakby bolszewikom zależało, żeby wyciągnąć nas jak najdalej na wschód. A ja ci mówię, że gadki o potędze Armii Czerwonej to mity. Bolszewicy ledwie wygrali z białymi. Nie ma się czego bać. Obyś się nie mylił, odparł trochę na odczepnego Jurek. Nie chciał przedłużać tej rozmowy, bo zupełnie nie przekonywały go argumenty kolegi. Bardzo szybko okazało się, że to Białkowski miał rację. Bolszewicy celowo unikali walki, pozwalając Polakom zdobyć Kijów. Sami zaś zaczęli koncentrować ogromne siły na północy, na Białorusi. Z początkiem czerwca 1920 roku ruszyła wielka ofensywa Armii Czerwonej. Polskie wojska zaczęły się cofać. Rozciągnięcie frontu sprawiło, że w szeregi Polaków wkradła się dezorganizacja. Komendant nie potrafił sobie poradzić z chaosem, jaki zapanował w armii. Oddział Białkowskiego został zaskoczony przez bolszewików w okolicach Sarny. Wróg wziął ich w kleszcze. Odwrót, atakują zewsząd! Krzyczał kapitan, nie kryjąc paniki. Z prawej! Rzucił do Jurka Toszka. Białkowski odwrócił się i zobaczył nacierającego czerwonoarmistę. Błyskawicznie odskoczył, unikając wrogiego bagnetu. Następnie wycelował w bolszewika i pociągnął za spust. Trafił go w plecy. Szybko przeładował, ale nie zdążył oddać kolejnego strzału. W pobliżu eksplodował granat. Jurek stracił przytomność.